Witajcie w kolejnym filmie na kanale. Młode szkraby, co robicie? Szkraby. Szkraby, jakie wy tłuste jesteście, ja cię kręcę. Jaka jest nowość, co? W hodowli powiem wam. Byli przed chwilą u mnie państwo, rodzina i wzięli już ode mnie jednego koziołka. Kolejnego. Możecie się spytać, jaki to koziołek, a był to ten taki podobny do capa z rogami. Ten jeszcze został i Krzysiu został. Krzysiu. Krzysiu jeszcze jest. Jakby ktoś chciał Krzysia, to jest do zakupienia, no bo nie mogę sobie go zostawić. Kto jeszcze jest? No tu nie ma ich, tam biegają one. Tam są. Tam i tam koziołek. O, tam się schował. No to jeszcze zostały trzy tylko. Co ty robisz? No bo ta jedna kuska jest zamówiona. Niedługo już pójdzie do pana. Kawalerowie do wzięcia. Łobuzy jedne. Pokażcie się pięknie, piękny jesteś, no. Piękny jesteś, ty też piękna morda. Jaka jeszcze jest nowina, że w inkubatorze zaczyna coś tam się kluć. Dzisiaj już mi wyszły dwa kurczaki, jedna kaczka. Kurczaki miksy oczywiście, a kaczka to półbiegus wyszedł jakiś tam, biała, trochę taka będzie niebieskawa chyba. Na plecach tam takie ciemne łatki będzie miała. Capa uwiązałem, musiałem teraz uwiązać, bo mi łobuz rozskakiwał mi balota całego rozwalił, czy jak go rozwalił. Właśnie wczoraj z tatą już balota sobie przywieźliśmy, Big Beka siana. A z racji tego, że tam Kuba jest, bo miał przyjechać kupiec po niego i nie przyjechał. Już kilka razy przyjeżdżał, już ze 4 razy i jeszcze nie przyjechał. Nie wiem, czy kupi, no ale był Kuba przyniesiony tu z rancza. No bo miał właśnie kupiec po niego przyjechać. No i tego balota nie mam jak na razie tam wrzucić, bo jest też Jackie. Czekamy, żeby tą Zochę zaźrebić, ale już teraz raczej już Jackie może iść do Kasi, bo Zocha raczej się zaźrebiła. No i to chyba to z tych informacji takich. Pokaż mordę. Piękny jesteś. O, te kawalerowie do wzięcia zostali. Pokaż się. Mordy kochane. Kawalerowie do wzięcia. Dwa bezrożne i jest z rogami. Jeden. Pięknie wyglądacie. Bianka, czemu mi tu podjadasz? Misję Bianka. No pytajcie się, co z Bianką, jak widzicie już lepiej. Dzisiaj już jest jeszcze o wiele lepiej. O, o, o. Halina! Halinie się zachciało, patrzcie. Halinie się zachciało. Znaczy bardziej się zachciało gąsiorowi Halinę wydeptać. Ej, co to się dzieje? Co to, śnieg pada? Co to się dzieje? O. Ej, śnieg zaczął padać, o.
Siema. Co ty majstrujesz? Jakbyście się pytali, to u nich tutaj jest tylko jedna samiczka, bo już można sprawdzać. O, z tych buraków jedna jest samiczka, a resztę samczyki, 4. Fajne muśki. Myśki, byśki, byśki, byśki. Gąsior, kobieta cię na zdradzie przyłapała, no. A, przyłapała cię. Co to się dzieje? No tak jak ludzie mówią, kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimy, trochę lata. Dzisiaj padał śnieg, trochę napadało, stopniał. Wichura była jak nie wiem, zaraz cieplutko, normalnie, bez kurtki można chodzić, zaraz znów zimno i teraz zaczął śnieg padać taki zmarznięty deszcz. Nie wiem, co to się dzieje z tą pogodą. Wczoraj było jeszcze też w miarę, bo było pochmurno cały dzień, ale dzisiaj raz widno, raz ciemno, raz mokro, raz sucho. A raz piękna pogoda, a raz wielki wiatr. No, zamknął wam się kurnik. Kurczę, no co mi telefon zaraz mi zmoknie. Co tam? Państwo gęsi. A Zefirek siedzi sobie dzisiaj w stajence z mamusią, sianka dostały, no bo cały czas jak niewielki wiatr jest, to śnieg pada i nie chciałbym, żeby nam się Zefirek przeziębił. No, to siedź sobie tutaj. Kaczor! Co ty szukasz? Co wy szukacie? Co? A wy co, kozy? Ej, Elka, przytyło ci się trochę. No, na buźce ci się przytyło. Ale się puszysta. Pokaż się, Elka. A, przytyło ci się, no. A ty też kształtków Basia znalazłaś. No, trochę, trochę ci tam przybyło. No, a tu są te cudeńka nasze. Pokażcie się. Na razie są tutaj na takim papierze, jakby to powiedzieć. Też nie chciałem w słomę, bo im się nogi nie poplątały. Jest kaczuszka i dwa kurczaczki. A, pięknie. Piękne jesteście, no. Piękne picobello. Pierwsze lęgi dopiero w tym roku, wiecie, też tak wcześnie nie zaczynam. Lepiej jak te kurczaki się klują, mają ciepło, niż tak po zimie się znów kluć. Tam już trochę nóżki rozjeżdżają, ale to może się ślizga, bo on się dopiero później wykluł. Ten ciemny się pierwszy wykluł, tak więc ten jeszcze za słaby trochę. O, i delfinki w hodowli też są piękne. Co nie delfiny? Piękne jesteście, no. Co tam nasze gołębie, paproki? I tylko byście na dachu siedzieli i się kupszczyły, nie? Bym coś powiedział o gołębiach, ale tak trochę nie na miejscu tutaj. Jak niektórzy mówią o gołębiach. Co z nich jest?
Kurczę, fiksa, ten śnieg pada, czy to jest jakiś deszcz zmarznięty? Denerwuje mnie już, telefon mam mokry. Chyba będziemy się kończyć w dzisiejszym filmie. Jutro może na rancho. Pojadę i na rancho trochę nagram, bo cały też o tym samym. To też nie za fajnie się ogląda, sam po tym wiem. To co, jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję oraz komentarz jakiś fajny. Co tam wam się podoba, co wam się nie podoba. Propozycje na filmy oraz pytania jakieś. No, siedźcie kurki. Tamta mi coś tak przychorowuje, zobaczcie. Się nam taka tu skurczyła. Ale też wpadła mi ta choroba, znaczy to nie wiem, czy to jest choroba, to jest tak, ja już też kiedyś miałem z gęsią, że właśnie jak kury, czy też jakiś drób zaczyna pierwsze jajka znosić, no to często tak jest, że właśnie upada na nogi, że nie może wstać, albo idzie, idzie i nagle taki paraliż dostaje. Ja już byłem u weterynarza, że to normalne jest u takich kur, dostały wtedy witaminy i chyba muszę znowu zakupić te witaminki, żeby dostawały. No to widzę po tej bojowcu właśnie, że tak ona ma, że czasami ją tak właśnie, że nie może iść, tak złapie coś. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się, widzimy się już w kolejnym filmie jutro o 18:00. No i cześć.